Cześć, witam was bardzo serdecznie, to już jest piąty odcinek z Far Cry cztery i o ile pamiętacie, ostatnio Pagan Min rozpieprzył nam wioskę, rozpieprzył nam Bampur i porwał kilku ludzi, dlatego teraz udajemy się tutaj do Sabala, właśnie pomóc mu odbić tych ludzi. Weźmy sobie może kłada, nim, nim mi się lepiej jeździ, e, też zaliczam nim drzewa, ale jakoś damy radę moim zdaniem. E, mam już tam zaznaczony punkt, więc może jakoś dojedziemy, już mnie zarzuca, zaraz coś pewnie przywalę. Muszę się nauczyć chyba zwalniać powolniej jeździć, bo naprawdę cały czas gazodechy i tak się potem dzieje, że walę w jakieś drzewo. O, trochę mi się działo, dobra, już jesteśmy dalej, jedziemy, znowu sześćdziesiąt F P S ów, nie, nie jest źle. Um, dobra, jedziemy lewo, lewa, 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 lewa. Którędy będzie najszybciej dojechać teraz? Mm, tą drogą, którą mamy chyba zaznaczoną, będzie właśnie najlepiej, więc jedziemy nią. Mm, mam nadzieję, że wam się podobają te odcinki. Ostatnio mieliśmy troszeczkę więcej akcji. Eee, powiem wam tyle, że tak jak mówiłem, w poniedziałek, dzi-, dzisiaj, czekajcie, ten odcinek wam wstawię w sobotę, w poniedziałek e, będę miał nowego ne-, neta, mam nadzieję przynajmniej, to wtedy będę mógł wrzucać dłuższe odcinki, dlatego wtedy będziemy mogli tak po dw-, dwadzieścia pięć trzydzieści minut sobie robić te odcinki. Kurde, nie tędy, czekajcie, bo leżę chyba na boku. No postaw się! Czekajcie, co ja zrobiłem z tym kładem? Aha, przewróciłem go. Mogę go jakoś postawić? Ehm, nie mogę. No to nic, biegniemy. I tak jak mówiłem, tu mam jakieś autko. Tak jak mówiłem, będę mógł wtedy robić dłuższe odcinki, co dla was pewnie będzie lepsze. Będzie mogli robić nie tylko jedną misję, tylko na przykład dwie i tak dalej. A, dobra, przejmujemy ten... Co jest w Złoty Szlaku? Potrzebne mi jest auto.
All yours. I don't like driving anyway.
Dziękuję. Dzięki, dzięki. No i za to lubię Złoty Szlak. Dajcie mi swoje auto, dali. Czekajcie, żeby tylko nikogo tam nie potrącić, a tym bardziej nie potrącić nikogo, kto mi dał to auto. Dobra, lecimy do przodu. O, tu mieliśmy auto obok, a ja im ukradłem, no nic. E, wszystko jedno, tam chyba jakiś wróg jest, bo mi się tutaj ten znacznik pokazuje, ale nic. Spróbujemy uciec. Dobra, jedziemy tędy. Powiem wam, że mogłem sobie tam w tamto miejsce dotrzeć pomiędzy odcinkami, e, bym wam <laughs> zaoszczędził mojej kiepskiej jazdy, no ale jakoś, jakoś dotrzemy, jakoś dotrzemy. Dobra. Mapka pokazuje, że mamy jechać prosto. Dobra, tutaj ten gościu co sprzedaje. W coś przywaliłem, nie wiem w co, nie chcę wiedzieć w co. Jedziemy prosto. Mhm. Okej, chyba tu miałem zatrzymać się. To wysiadamy i zobaczymy, poszukamy Sabala. Aha, czyli po prostu stąd już nie mogę dalej e, podążać pojazdem. E, czy jest tu coś, co mogę wbić kotwiczkę? Tu mogę wbić kotwiczkę. Jedziemy. Kotwiczka. Wspinamy się z tej strony. I tak w ogóle mam nadzieję, że tu Sabal będzie na mnie czekał, bo mówi, że mam im pomóc. Żeby się to nie okazało, że ja mam tutaj sam wszystko robić. Dobra, rzucamy na górę i schodzimy.
Wspinaj się, wspinaj. Dobra, czy są tu jacyś źli? Nie widzę. Jak nie widać, jak widać. Mam działać szybko, dobra. Aha, dobra. Wiecie co? To, tą misję miałem chyba robić po cichu, bo już, już mi dwóch sojuszników spadło. Dobra, jeszcze raz zrobimy to. Zrobimy po cichu. Mm, nie wiedziałem, że mam ją robić po cichu, więc jeszcze raz. Nic się wielkiego nie stało. Mam nadzieję, że przynajmniej będziemy gdzieś tutaj w pobliżu e, tego wszystkiego. Tak, dobra, jesteśmy tutaj na dole, więc e, spróbujmy jeszcze raz tam wejść i tym razem... Czy... Czekajcie, co to jest? Gdzie ja to jestem? Dobra, jestem tu, gdzie trzeba. Aha, tu mam jeszcze skrzynki, dobra. Mm, to wiecie, jak ja lubię szukać tych wszystkich skrzynek, więc e, przeszukamy sobie je. Tu gdzieś jeszcze jedna jest. Gdzie ona jest? Przecież widzę, że gdzieś tu jest. O, jest. Dobra. I co? Wchodzimy na górę. Znowu. A, rzucamy kotwiczkę. Do góry. E, czyli jak musimy po cichu, to kurde, tu by mi się łuk zdał. No ale nic, już nie, wymieni, nie wymienimy sobie broni, więc będziemy próbować jakoś tą szybką eliminacją e, robić to wszystko. To tam mogę kotwiczkę rzucić, a czy tu mogę gdzieś? Nie mogę, dobra, to rzucamy tam. Dobra, w góra, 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 I J. Okej. Jak to jest? Jesteśmy prawie na miejscu. Okej, dobra, może zaczniemy się skradać tak w ogóle. Dobra. Krzaki i po cichutku teraz. Najpierw sobie może zróbmy to, co najważniejsze, czyli oznaczmy cele. Dobra, aha, tu jest ten gość, który zabije mi zakładnika, jeśli tylko coś zrobię źle. Nie bij mi go, o gościu, za to, że go walnąłeś, to będziesz miał przerąbane. Tam jest kolejny zakładnik. Czy jeszcze jacyś są? Dobra, mam... Widzę już trzech zakładników z czterech. Chciałem sobie zaznaczyć jeszcze jednego. Przed tym, jak wskroczę tutaj do wioski. Wiecie, wolę mieć ich, e, wiedzieć gdzie są, w razie czego. Okej, mamy ostatniego. To teraz możemy pobawić się tak jak kiedyś robiłem to w Komandosie, czyli misję po cichutku. Myślę, że zjedziemy sobie tutaj. Mamy tutaj te chyba noże. Dobra, zabity. Podejdźmy może do tych dwóch e, zakładników, uwolnimy ich.
Aha, muszę zabić wszystkich strażników, dobra.
Won't bother keeping us alive. What are we going to do?
Cicho bądź, nie zdradź mnie. Teraz tylko... Czy czasem nie... Dobra, może tego na górze walniemy teraz, czy tego z tyłu tutaj? Chowaj się, A J, chowaj się, A J. Chodź tędy. Podejdziemy go o tutaj, z tej strony. Cicho bądź. No idź trochę do przodu. Jakoś...
Find the source of the danger and eliminate it.
Kamyk.
Strange.
Dobra, mamy go, mamy go. Chyba, chyba nic, nikogo nie, nikogo tutaj nie zaarm-, zaarm-, <laughs> zaalarmowaliśmy. Dobra, jeszcze mamy kilku do zabicia. E, teraz może sobie tego spróbujemy. Mamy tam jeszcze trzech. Podejdźmy tutaj bliżej troszeczkę. Powolutku, po cichutku. Ile mamy noży? Dwa. Okej. Powiem wam, że przypadkiem zamiast e, noża wybrałem sobie koktajl Mołotowa, ale wyszło.
The hostages are safe, Sabal.
You're doing your father's name proud, Ajay. This is what he wanted when he created the Golden Path, to help his people.
Look, I didn't come here for my father or any of this.
We could still use your help, brother. Look at the difference you've made. I know, I'm asking a lot from you, but helping the Golden Path will take you to Lakshmana. I promise you that. We'll find it together.
Thanks, Sabal.
Dobra, misja wypełniona. A, pomogliśmy tym ludziom. Jak mówię.
Ajay, it's Amita. I know that Sabal put you up to rescuing the hostages instead of taking back the outpost. It's okay. You're new here, and Sabal can be very persuasive.
I just wanted to do my part.
And I appreciate that, but you have to see the bigger picture. I was already making arrangements to deal with the outpost, but now I have to retask my fighters so they can protect the hostages you rescued.
Protect them from what?
Duclos. He doesn't like losing his playthings. Don't you see, Ajay? There was a plan, and now it's fallen apart. It will be a while before things with Duclos blow over. Meanwhile, the enemy soldiers in that outpost will have plenty of time to dig in.
Not if I can help it.
Ajay, attacking that outpost on your own would be suicide. Wait until we can give you the proper support.
I can do this, Amita.
Ajay, don't...
Don't! Please, stop!
What was that?
Dobra, czyli jednym słowem e, Amita nie chce, żebyśmy atakowali tego, ale my, że mamy jeszcze czasu, e, zaatakujemy oczywiście to. E, zobaczymy, czy nam się uda, tylko najpierw musimy sobie zejść do jakiegoś pojazdu. Co to jest? Cześć. Chodź tu! Co to było? Znaczy, co to za zwierzę? O tak, czy mogę zabrać mu skórę? Mogę. Um, tapir, dobra. Mniejsza o to. O, drugi tapir. <laughs> Masz z buta w tył.
R J, R J, R J!
O, Pegan.
Uh, yes?
Awesome. Oh, just making sure you've been listening.
Aha, dobra. Powiem wam, że takimi, mm, takim gadaniem tego Pegana, Pegan, Pegan, Pegen, um, przypomina mi trochę tego, Handsome Jacka z Borderlands dwa. On też tam co chwilę jakoś, e, no, przez ten echo nadajnik do nas e, gadał i tak dalej, różne tam o swoim koniku i tak dalej. Nic, jedziemy odbić tą strażnicę, mam nadzieję, że nam się uda. Tu nam się udało wszystko nawet po cichu zrobić. No ten ostatni koktajl Mołotowa był troszeczkę, e, troszeczkę inaczej niż planowałem, no ale ostatecznie udało się, tak? Udało, więc e, jest dobrze. Mm, tylko wcześniej bym jeszcze uzupełnił trochę sobie amunicji. Kurde, mogłem uzupełnić sobie tego gościa wcześniej tam. No ale nic. A, nie tutaj. Dobra, nie będziemy do niego wracać, jedziemy na żywioł. E, ile nam starczy, to starczy nam tyle broni i tyle. Dobra, tu jakaś skrzynka jeszcze jest, ale mi się jej nie chce już e, zsiadać, mi składa. Jedziemy jak najszybciej, żeby jeszcze dzisiaj tę tą strażnicę zrobić. I żeby też odcinek za długo nie wyszedł. Dobra, jak troszeczkę jeszcze podejdziemy, to zsiądziemy składa tak, żebyśmy czasem e, nie weszli tam, nie wjechali do e, wrogów, do strażnicy. E, można łatwo rozpoznać, podnosząc się do bla bla bla. Aha, nowe zadania, nowa kryjówka. I do tego jak zrobimy po cichu, to będzie więcej kasiu, więcej doświadczenia, więc powiem tak. Weźmy sobie tylko listka. Przykucnijmy sobie tutaj. Zróbmy coś takiego. Tu jest słoń, ale jak słonia uwolnię, to nie będzie po cichu. O, zabili tu słonia, widzę. Dobra. Podejdźmy sobie może z tej strony. Po cichu tutaj w krzaki. Sprawdźmy z tej strony, czy coś jeszcze...
To czyżby było ich tylko tylu? Okej, prawie dałem się zauważyć, ale dobra. Po cichutku, po cichutku damy radę jakoś. Um, oczywiście ja będę próbował zrobić tak, żebyśmy... A gdzie jest ten alarm? Czy będę widział go na mapie? Jak sobie przybliżę? Chyba nie. Um, dobra. Tu jest dwóch. Z tej strony powiem wam, że za dużo nie narobimy. Musimy przejść na inną stronę lub po prostu nie robić tego po cichu. Jakbyśmy uwolnili tą, tego słonia, to by mógł zrobić tutaj naprawdę niezły rozpierdziel. Albo możemy zrobić też takie coś, że...
I should probably scrape this rust off.
Czy on tu podejdzie? Dobra.
My binoculars won't focus properly. Is somebody out there?
Fuck! Dobra, nie wyszło mi jak chciałem. Koniec z planem po cichu. Nawalamy. Słoniu idzie ze mną. Jeszcze coś? Słoń! Ja pierdzielę, on... on... Aha, dobra. Y, żyje jeszcze, żyje, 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 żyje. Czyli słoń mnie też nie lubi. Dobra, są posiłki. Co tu się... Aha, chyba zdobyłem, tak, wyzwoliłem. Dobra. Nie udało się po cichu z tą eliminacją, bo byłem za daleko, żeby gościa wyeliminować. I słoń mnie troszeczkę chciał zajebać, ale nie jest źle, nie jest źle. E, co się teraz stanie? Zobaczymy. Cisza, spokój.
First the hostages, then the outpost. You're not much of a listener, Ajay, but I have to admit, you've done a good job today.
Thanks. It just felt like the right thing to do.
Your mother would be proud. You want to reach, uh, what is it, Lakshmana? Uh, getting there won't be easy. We lost the north to Pagan Min years ago and we're struggling here in the south.
I promised my mom I'd bring her ashes there. It was her dying wish.
Think about it, Ajay. Your mother knew exactly what would happen once you showed up here in Kyrat. The son of Mohan Ghale returning to the war-torn land of his birth. <laughs> Ishwari was a smart woman.
You being here and helping our cause is no accident. Stand with us, Ajay. Join the Golden Path, and I promise you, you will fulfill your mother's dying wish. Whether it was to spread her ashes at Lakshmana or to accomplish something greater.
Did my parents really start the Golden Path?
They did. Their goal was to free Kyrat from Pagan's regime. And now you have a chance to help us finish the work they started. Just think about it, Ajay.
Well, Mom, looks like we're staying.
O, zarąbiście, pierwszy akt ukończony. No to nawet nie, to, nie tak źle nam idzie, co nie? Czyli co, dosta- dołączyliśmy do złotego szlaku. I co teraz tak naprawdę? Umiejętność. Czy dostaliśmy drugiego skilla? Jeśli tak, tak, mamy chyba dwa, więc możemy sobie zrobić tak. Śmierć z góry. Mhm. O, to jest zarąbiste. To by było naprawdę nam przydatne do takich e, cichych misji, gdzie właśnie musimy, na przykład mamy dwóch przeciwników. Bierzemy jednego, załatwiamy eliminację, a drugiego rzucamy nożem. Dobra, bierzemy sobie to. Chociaż w sumie te przeładowanie w biegu jest też zarąbiste. Przeładowanie w biegu jednak bardziej mi się przyda, więc bierzemy sobie to. A, to mnie nie obchodzi, gra w sobie współpracy. I sprawdźmy, co tu mamy w ogóle. Mm, misja chórka. Dobra. Mm. O nie, wyścig. Ja nie chcę wyścigów. Ja nie robię wyścigów, pierdzielę. Tak w ogóle powiem wam, że mam te misje poboczne i w sumie nie wiem, czy ja sobie ich nie będę robił poza nagraniem. Napiszcie mi w komentarzu, czy, czy chcecie widzieć te misje na nagraniu, czy nie. Wiadomo, jak będę robił poboczne misje na nagraniu, to będzie to naprawdę dużo e, dłużej trwało. Chociaż w sumie, e, jak w poniedziałek dostanę nowego neta, to mogę robić tak, że będę robił jedną misję jakąś tą główną plus jedną poboczną i będzie akurat. Dobra, chodźmy sobie jeszcze raz, zwiedzimy tą... Gdzie? Kurde, gdzie to, gdzie tam Amita mnie zabrała? A, muszę jakoś stąd wyjść. Może tędy pójdziemy. Może się nie zabiję, spadając na dół. Dobra, żyję, jest dobrze. Mm, tutaj widzę, że się następna misja zacznie, więc lepiej nie zaczynajmy. Tylko ja się z wami tutaj pożegnam. Mamy już teraz prawie dwadzieścia minut, więc akurat dwie misje dzisiaj zrobiliśmy. Poszło nam nawet nieźle. Raz tylko zginąłem i prawie mnie słoń zadreptał, no ale szczegóły, szczegóły, nieważne szczegóły. Dobra, to co? Teraz się z wami żegnam i zapraszam was do kolejnego odcinka. Na razie, pa!